Sala sportowa to inwestycja, na której należy zwrócić uwagę na wiele czynników, zarówno technicznych, jak i związanych z warunkami panującymi na obiekcie. Nie ma znaczenia, czy sala mierzy sto sześćdziesiąt metrów, tak jak w tym przypadku, czy też tysiąc dwieście metrów, jak w przypadku hal sportowych dedykowanych pod rozgrywki ligowe różnych dyscyplin. Wbrew pozorom małometrażowe sale szkolne są często w zdecydowanie gorszym stanie i wymagają wielu zabiegów, aby przywrócić im wygląd z dawnych lat. Obiekt w szkole podstawowej w Strzelcach Opolskich jest standardową salą szkolną, jakich wiele. Jej stan techniczny jest bardzo słaby, dlatego może ona być dobrym przykładem edukacyjnym prezentującym skuteczną renowację sal sportowych. Pracę na obiekcie zaczynamy w środę. Pierwszym etapem jest cyklinowanie powierzchni. Używając cykliniarki Lagler Hummel zakładamy najpierw papier cyrkonowy o gradacji czterdzieści, następnie papier o gradacji sześćdziesiąt, a na koniec trzeci szlif przy użyciu papieru osiemdziesiąt. Narożniki i obszar podścienny szlifujemy szlifierkami rantowymi Lagler Flip, do których zakładamy na początku papier gradacji dwadzieścia cztery, a następnie sześćdziesiąt, kończąc gradacją osiemdziesiąt. Również wykorzystujemy w tym celu papiery nasypu cyrkonowego. Pamiętamy o odpowiedniej sile nacisku i prędkości przesuwu maszyn. Doświadczenie i technika są kluczem do prawidłowego przygotowania powierzchni pod kolejne etapy renowacji. Pierwszy szlif cykliniarką wykonany był równolegle do ułożenia klepek. Drugi szlif wykonujemy pod kątem, aby ostatni trzeci szlif przeprowadzić ponownie równolegle do ułożenia klepek. Taki sposób prowadzenia cykliniarki daje nam estetyczny wygląd wyszlifowanej powierzchni, jednak tylko w przypadku ułożenia klepek w tak zwanym układzie w cegiełkę. W przypadku ułożenia podłogi w jodełkę, pierwszy szlif prowadzimy równolegle do ułożenia jodełki, kolejny prostopadle pod kątem dziewięćdziesiąt stopni w stosunku do szlifu pierwszego, a ostatni szlif znowu prowadzimy równolegle. Cykliniarka już po pierwszym szlifie często ukazuje nam prawdziwy stopień zniszczenia podłogi. Po cyklinowaniu widzimy wielkość szczelin, możemy ocenić ruchomość klepek i ich sczepność z podłożem. Często pojawia się konieczność wymiany niektórych klepek ze względu na ich duże uszkodzenia. Wybierając klepki do uzupełnień, kierujemy się przede wszystkim gatunkiem drewna. Jednak jeśli mamy dostęp do leciwych klepek pozostałych z innych inwestycji, ich podmiana może dać nam najbardziej zbliżony efekt wizualny do pierwotnego. W tym przypadku wymienione klepki kleimy bezpośrednio do betonowego podłoża. Lecz w sytuacji montażu sportowej podłogi na legarach klepka zwykle jest mocowana do desek lub płyt O S B.
Często podłoga wymaga miejscowego podklejenia. Do tego zadania wykonujemy odwierty, a następnie wypełniamy je odpowiednim klejem poliuretanowym, który wypełnia przestrzeń pod i między klepkami. Przed wprowadzeniem kleju warto otwory oczyścić z pyłu przy pomocy odkurzacza. Etap podklejania wymaga dużego doświadczenia, aby dobrać odpowiednią ilość odwiertów i nie zaszkodzić estetyce całej podłogi. Po wprowadzeniu kleju dobrym rozwiązaniem jest obciążenie miejsca podklejenia, aby zapobiec ewentualnemu podniesieniu się podłogi pod wpływem utwardzania się kleju. Do tego celu możemy wykorzystać na przykład opakowania lakieru. Drugi dzień prac, czyli czwartek, zaczynamy po wyschnięciu i utwardzeniu kleju, którym były podklejane klepki. Teraz podłoga jest szlifowana. Etap podklejania najlepiej wykonać przed ostatnim szlifem przy użyciu cykliniarki. Natomiast nadmiar kleju przed użyciem cykliniarki miejscowo usuwamy najpierw nożykiem, a następnie dowolną szlifierką. W tym przypadku inwestor wymaga również szpachlowania. Dlatego przed ostatnim szlifem używamy szpachlówki wodorozcieńczalnej HartzLack A-Extender wymieszanej z elastyczną masą Teknos Gap, która zastępuje nam tradycyjny pył, a gwarantuje większą elastyczność spoiny. Teraz przed nami dokładny przegląd szlifierek, montaż papieru o gradacji osiemdziesiąt i wykonujemy ostatni szlif narożnym flipem, a także cykliniarką na całości powierzchni. Zbieramy głównie nadmiar szpachlówki i wyrównujemy podłogę. Podczas tego szlifu możemy również ocenić, czy podłoga wymaga jeszcze miejscowego podklejenia. Przy tym szlifie warto użyć odpowiedniego naświetlenia, aby uniknąć niedociągnięć i tak zwanych niedopatrzeń. Teraz naszym zadaniem jest dopieszczenie podłogi, usunięcie większości rys i jej wygładzenie. Do tego celu na tej inwestycji użyliśmy maszyny szlifującej Palman Spider, do której zamocowany został multidysk o trzech tarczach średnicy około sto osiemdziesiąt milimetrów. Do szlifu używamy papieru cyrkonowego o gradacji sześćdziesiąt. Na tym etapie naświetlenie również jest bardzo istotnym udogodnieniem, a ta polerka daje bardzo ciekawe rozwiązanie w tym zakresie. Piątek, czyli trzeci dzień renowacji. Rozpoczynamy dalszym procesem polerowania.
Spidera użyliśmy wczoraj, szlifując powierzchnię papierem gradacji sześćdziesiąt. Dzisiaj przy drugim szlifie założyliśmy papier cyrkonowy o gradacji osiemdziesiąt na nowe talerze Pallmann Flexteller. Jest to system łatwy w montażu na polerce oraz nie wymagający stosowania żadnych pośrednich padów. Dodatkowo Pallmann Flexteller poprawia płynność ruchów i ergonomiczność poruszania polerką. Kolejny etap to barwiony obwód całej sali. Zgodnie z życzeniem inwestorów powierzchnia poza liniami boiskowymi zostanie zabarwiona w kolorze szarym. Dokładnie wyznaczamy obszar wymagany do zabarwienia i do wyklejenia taśm odcinających. Po wyklejeniu obszaru dokładnie odkurzamy podłogę, a następnie wodujemy ją, minimalizując w ten sposób widoczność rys po szlifach. Wodowanie także podnosi chłonność powierzchni, która jest bardzo istotna w barwieniu przede wszystkim pigmentami zawierającymi domieszkę koloru białego. Biały pigment jest gruboziarnisty i w mniejszym natężeniu wpija się w pory drewna. Powierzchnię barwimy przy użyciu wałka. Jednak aby uzyskać wysoką transparentność i odpowiednią widoczność usłojenia, polerujemy bejcę bezpośrednio po jej aplikacji. Do tego etapu użyliśmy lakieru barwionego HartzLack Loft Design w kolorze szarym. Jest to poliuretanowo-alkidowo-akrylowy lakier na bazie wody, który dzięki szybkiemu schnięciu przyspiesza etap aplikacji lakieru nawierzchniowego, którym jest Supreme Pro Sport. Lakier nawierzchniowy aplikujemy w dwie osoby, używając wałków mikrofazowych z włosem do dziesięciu milimetrów. Dzięki długiemu czasowi sieciowania lakier dobrze się rozlewa i zapewnia odpowiedni czas otwarty. Pamiętajmy, że pierwsza warstwa poprzez bezpośredni kontakt z drewnem wymaga dłuższego czasu schnięcia i przed położeniem kolejnej warstwy dobrze zostawić ją do wyschnięcia na minimum dwanaście godzin. Czas ten może się wydłużyć w zależności od warunków, dlatego warto je mierzyć. U nas warunki były niekoniecznie korzystne. Podłoga miała wilgotność na poziomie pięć do sześciu procent, wilgotność powietrza około czterdzieści procent, natomiast temperatura około osiemnaście stopni. W tym przypadku pierwszą warstwę lakieru Supreme Pro Sport aplikujemy w piątek, co daje nam czas na schnięcie produktu aż do poniedziałku. Oczywiście na powierzchniach mieszkalnych czas schnięcia lakieru Supreme Pro jest znacznie krótszy. Zdecydowanie istnieje możliwość nałożenia dwóch warstw w ciągu jednego dnia.
Teraz przyszedł czas na matowienie powierzchni przed aplikacją lakieru do linii. Na sali będą lakierowane boiska do siatkówki oraz badmintona, a dodatkowo inwestor wymagał linii pomocniczych do mini siatkówki. Boiska były konsultowane z dyrekcją oraz nauczycielami wychowania fizycznego tej placówki. Brak obszarów łukowych, okręgów i półokręgów pozwolił na szybkie wyklejenie linii. Do lakierowania boisk użyliśmy lakieru Supreme Pro Sport Line, dedykowanego w systemie Supreme Pro. Wyklejanie i lakierowanie linii boiskowych zajęło nam cały dzień roboczy, czyli osiem godzin. Supreme Pro Sportline w kolorze czerwonym, niebieskim, czarnym lub w innych ciemnych kolorach możemy aplikować jednokrotnie, natomiast kolory jaśniejsze wymagają nałożenia drugiej warstwy. Przy kolorze żółtym, aby zniwelować transparentność, zaleca się nałożyć trzy warstwy produktu. Nie jest to jednak problemem, ponieważ kolejne warstwy aplikujemy bezpośrednio po uzyskaniu pyłosuchości, bez konieczności matowienia. Wtorek rozpoczynamy od aplikacji drugiej warstwy lakieru nawierzchniowego. Ta warstwa schnie zdecydowanie szybciej, ponieważ nie wchodzi głęboko w strukturę drewna, co daje jej szybszy czas odparowania. Warto jednak aplikować lakier cienkimi warstwami, nie przekraczając wydajności dziesięć metrów kwadratowych z jednego litra lakieru. Godzina pracy i możemy udać się na kolejną inwestycję, dając lakierowi możliwość pełnego wyschnięcia. Dobra przyczepność do świeżych powłok i brak efektu znaczącego podnoszenia włosa na drewnie powodują, że kolejną, trzecią warstwę lakieru możemy aplikować już następnego dnia rano. Ten etap również trwa około godzinę na tym metrażu i daje nam czas do wizyt na innych inwestycjach. W ten sposób inwestycja mogłaby być zakończona, ponieważ trzy warstwy lakieru Supreme Pro Sport to pełne i wystarczające zabezpieczenie drewnianej podłogi w obiekcie intensywnie użytkowanym. Jednak zgodnie z umową i życzeniem dyrekcji tej placówki, w kolejny dzień została położona jeszcze jedna czwarta już warstwa lakieru. Efekt po jej wyschnięciu jest taki, jakiego oczekiwaliśmy zarówno my, jak i inwestor. Jesteśmy pewni, że po takiej renowacji podłoga posłuży szkole przez długie lata. Całość renowacji zajęła nam siedem dni roboczych, chociaż nie licząc nadprogramowej czwartej warstwy, pracę zakończylibyśmy po sześciu dniach.
Cztery dni pracy wymagały naszej obecności na sali przez osiem godzin. Natomiast trzy ostatnie dni to poranna aplikacja warstwy lakieru bezbarwnego, zajmująca mniej niż jedną godzinę na każdy z tych dni. Takie zabezpieczenie podłogi lakierem Supreme Pro Sport gwarantuje wysoką elastyczność powłoki połączoną z wysoką odpornością na ścieranie, a także wymagany poziom antypoślizgu.